Jak powiedziałem, jest to bardzo tajemnicza choroba, nie mamy leczenia przyczynowego, nie znamy przyczyny i dlatego wprowadzenie nowych leków, które mają inny mechanizm działania, na przykład ostatnio są zarejestrowane leki o działaniu wewnątrzkomórkowym, syntetyczne, podczas na przykład grupa leków biologicznych, która przyniosła ogromną rewolucję, niektórzy mówią o złoty wiek reumatologii, te leki działają zewnątrzkomórkowo, sprawia, że grupa chorych, u których z jakichś względów, nie do końca jasnych dla nas, dane leki nie działają, może się poszerzyć. Czyli po pierwsze możemy zastosować te leki u chorych, u których dotychczasowe leki przestały działać, albo od początku były nieskuteczne. Tym samym zbliżamy się do objęcia efektywną terapią prawie całej populacji chorych. To jest nowa grupa leków uzyskanych drogą chemicznej syntezy, leków, które wnikają do wnętrza komórki i hamują przekazywanie sygnału zapalnego. Mówiąc tak prosto, komórki między sobą kontaktują się najczęściej w ten sposób, że jedna komórka wydziela substancję, która dopływa do drugiej komórki w płynie międzykomórkowym, w krwi, i ta druga komórka posiada receptor dla tej substancji, tylko ta komórka, która ma receptor, odpowie na ten sygnał. Jest jak gdyby odbiorcą sygnału wysłanego przez komórkę. Również sygnał zapalny, taki jak mnożenie się komórek, temperatura, napływ komórek, wszystko to, rozszerzenie naczyń, tworzenie nowych naczyń, wszystko to, co się mieści w pojęciu zapalenia, jest przekazywany taką drogą. W związku z tym jedną z metod leczenia chorób zapalnych, w tym reumatoidnego zapalenia stawów, jest przerwanie tej sygnalizacji, czy zmniejszenie jej skuteczności. O ile leki biologiczne działają zewnątrzkomórkowo, to znaczy hamują, wyłapują posłańca, jeśli tak można powiedzieć, substancję wydzieloną przez jedną komórkę, o tyle leki syntetyczne wycelowane, do których należą inhibitory JAK, hamują przekazywanie informacji od receptora do jądra komórkowego, które uruchamia odpowiedź zapalną danej komórki. Komórka mnoży się, migruje, coś wydziela, sprzyja rozwojowi naczyń zapalnych, przekrwieniu, podwyższeniu temperatury ciała i tak dalej. Wszystko to, co się mieści w zapaleniu. A więc obejmujemy kompletnie nowy obszar wewnątrzkomórkowy napędzania procesu zapalnego. Z innych aspektów leki biologiczne są białkami. W związku z tym nie mogą być podawane doustnie, ponieważ trawimy białka, zostałyby strawione, mogą być podane tylko w postaci wstrzyknięć podskórnych czy dożylnych. Natomiast leki syntetyczne nie ulegają strawieniu i w związku z tym mogą być podawane doustnie, co dla niektórych chorych prowadzących aktywny tryb życia zawodowego czy podróżujących może być jakąś dodatkową korzyścią. Nie wymagają również przechowywania w warunkach określonej temperatury, są odporne na wszystkie te temperatury, w których człowiek przebywa.